Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Hiszpański na wakacje. Dzisiaj odcinek wnioski po wyzwaniu i tipy, jak uczyć się języka hiszpańskiego, czyli odcinek procesowy. Zapraszam! Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj odcinek procesowy. Nie mogłam się powstrzymać, żeby nie nagrać Wam wniosków po wyzwaniu, które miało miejsce tydzień temu na moim newsletterze. Jeśli nie miałeś, nie miałaś okazji uczestniczyć, to zapraszam oczywiście do newslettera. Na pewno w kolejnym roku będzie wyzwanie na wiosnę. Nie bez powodu na wiosnę. Uważam, że styczeń to nie jest dobry termin, przynajmniej jeśli chodzi o hiszpański na wakacje. Jeśli uczysz się hiszpańskiego przede wszystkim, żeby jechać na wakacje do Hiszpanii, co nie zawsze ma miejsce latem, ale uważam, że w styczniu jest bardzo dużo wyzwań, bardzo dużo challenge'y, bardzo dużo diet, karnetów na siłownię i wszystko po prostu dzieje się, tego jest bardzo, bardzo dużo. I moje wyzwanie na wiosnę według uczestników sprawdza się fantastycznie, dlatego że jest to trochę taki aktywator do nauki języka hiszpańskiego w tym czasie, kiedy już powoli, powoli coraz mniej ci się chce. No bo mamy wiosnę, świeci słońce, grillki, spotkania, wyjścia na miasto. Jest tych okazji dużo więcej i absolutnie cieszę się, że tak jest, bo po to jest właśnie ta pora roku, żeby z niej korzystać, ale fajnie jest znaleźć w międzyczasie trochę czasu na naukę języka hiszpańskiego i takie wyzwanie właśnie miało miejsce po to, żeby Wam dać kopniaka do powrotu lub do aktywacji nauki języka hiszpańskiego przede wszystkim przed latem lub w trakcie właśnie takich już dni, które są niesprzyjające do nauki języka hiszpańskiego. Przygotowałam dla Was 5 tipów i jednocześnie 5 wniosków po wyzwaniu, nie tylko po moich przemyśleniach, ale to są też wnioski po konwersacjach z Wami, po tym jak pisaliście mi maile, po tym jak też pytaliście o wiele rzeczy. Także po kolei omówię Wam, jakie tematy wyszły podczas wyzwania. Co było na wyzwaniu? Zostaje na wyzwaniu. No, jakaś tajemnica musi pozostać, także wnioski będą po to, żebyś też w jakiś sposób mógł nakierować się na naukę języka hiszpańskiego. Temat, który w ogóle poruszam od samego początku na każdym moim kursie praktycznie i temat, który też został poruszony, albo też pytaliście mnie, bo ja na wyzwaniu przyjmowałam zadania pisane na klawiaturze i wysyłane mailem, jak i również mogliście wysyłać do mnie zdjęcia swoich zeszytów czy kartek. Dla mnie to było zupełnie obojętne. Natomiast czasami pytały mnie osoby, czy dobrze, że ja tak piszę na kartce, czy powinnam pisać maila. Technicznie jest mi to zupełnie obojętne, ja i tak poprawię i to, i to. Natomiast pod Twoim kątem i pod kątem Twojej nauki języka hiszpańskiego Absolutnie, jeśli uwielbiasz zeszyt i uwielbiasz papier, to po prostu to pielęgnuj i działaj w tym kierunku, bo to nie jest absolutnie złe. Ja nie wiem, jak będzie z młodszymi pokoleniami. Ja też mam dwa młode pokolenia w domu. Mam pokolenie, o ile dobrze mówię, Zetki i Alfy. Natomiast ja nie wiem, co z nimi będzie. Ja nie wiem, jak oni będą się uczyć w przyszłości, jak będą wyglądały studia. Patrząc na troszeczkę starsze pokolenia, już widzę, że coraz mniej tych zeszytów się używa. Ja trochę tutaj tak prześmiewczo i sama śmieję się trochę z siebie, mówię, że moje pokolenie dinozaurów, <laughs> oczywiście z wielkim uśmiechem na twarzy, uczyło się z zeszytu i wiele osób potwierdza to, że to uczenie się z zeszytu jest okej i mi to służy. Dużo osób pisało, jak sobie to przepisywałam, bo chciałam ci oddać ładnie napisane, to jeszcze więcej się nauczyłam. Jak sobie później porównywałam błędy i przepisywałam to, to też się uczyłam. Kochani, nie wiem, jakie są badania amerykańskie i jacy fantastyczni naukowcy odkryli, nie wiem, Amerykę, ale nie przekonają mnie żadne badania naukowe, dlatego że ja swoje badania naukowe mam dzięki Wam zrobione, że ręka, oko, ruch ręki, mózg, połączenie, te wszystkie rzeczy są ważne i my w ten sposób uczymy się wielu, wielu rzeczy w życiu. Nie tylko języka hiszpańskiego, nie tylko języków obcych. Więc nikt mnie nie przekona do tego, że zeszyt jest największym złem albo zeszyt to już nie jest modny. Nieprawda? Natomiast tym osobom, które uwielbiają zeszyty i boją się nowych rzeczy albo nie chcą wychodzić z tej swojej strefy komfortu, będę namawiać do tego, żebyście próbowali tych nowych rzeczy, próbowali tych nowych aplikacji, próbowali nowych aplikacji do robienia fajnych graficznych notatek, żeby trochę ten zeszyt przenieść do wirtualnej rzeczywistości, żeby go mieć pod ręką. To jest 86. odcinek mojego podcastu, na którym możecie sobie posłuchać właśnie, czym jest wirtualny zeszyt. Nadal możesz używać papierowy zeszyt, ale możesz go też mieć wirtualnie w swojej komórce w aplikacji. Więc namawiam te osoby, które są bardzo papierowe, starajcie się próbować nowych rzeczy, bo te nowe rzeczy też bardzo pomagają. I tutaj pójdę w drugą stronę. Mam uczniów, były osoby na wyzwaniu, które wysyłały mi piękne notatki zrobione w iPadach, w różnych graficznych po prostu programach i one były cudowne, te notatki. No po prostu jak się na to patrzyło, to było coś niesamowitego. I teraz, czy to jest złe, że te osoby w taki sposób się uczą? No bo przecież mówiłaś ręka, mózg, no ale halo, stop. Jeśli tobie to służy, jeśli ty widzisz w tym efekt i na przykład też masz może kiepskie pismo i te programy wszystkie pomagają ci, robią ci lepsze notatki. I w ogóle też piszesz, no bo też piszemy gdzieś tam tym długopisem po tych wszystkich urządzeniach, to jest to pewnego rodzaju element nauki takiej samej jak w zeszycie, tylko że te osoby zeszytowe mówią, a ja lubię zapach papieru, ja lubię papier. Okej, ale te osoby, które właśnie lubią te nowoczesne metody, powiedzą, a ja lubię właśnie te nowoczesne metody. I ja w tym momencie mówię, fenomenalnie i działaj w ten sposób, bo jeśli to ci służy, to znaczy, że jesteś takim typem ucznia, że te nowoczesne metody bardzo ci służą. Ale namawiam też czasami sięgnąć po stare metody. Jeśli te nowe metody czujesz, że coś nie idzie, że ten ekran, że to jest znowu ekran, że chcesz trochę zmienić coś, Weź zwykłą kartkę papieru, nikt ci nie każe od razu kupować zeszytu. Spróbuj czegoś innego, może spróbuj jakichś starodawnych metod, które dla ciebie są starodawne, dla tych osób, które pewnie są, jak ja to mówię, pokroju zeszytowego, to nie są starodawne metody. Co bym chciała tutaj powiedzieć do osób, które, jak ja to dzielę, takie trochę zeszytowe i nowoczesne. Każdy z was uczy się w swój własny sposób. I niech ci nikt nie wmówi, że uczysz się w zły sposób, ale pamiętaj, że jeśli coś jest takie nużące i nie widzisz efektu, zacznij próbować nowych rzeczy. Absolutnie, absolutnie. Nawet jak jest dobrze, to postaraj się spróbować jakichś nowych rzeczy, bo może się okazać, że ta nowa rzecz, że ta jedna aplikacja albo jedna kolorowa jakaś, nie wiem, aplikacja, która wygeneruje ci fajne mapy myśli, możesz sobie je wydrukować, będzie fantastyczna i dużo bardziej fantastyczna niż to, co robisz. Więc próbujcie nowych rzeczy po to, żeby wychodzić trochę z tej strefy komfortu i żeby też inaczej się uczyć. Ja tutaj też ostatnio na zajęciach u mnie wyszło, że ktoś tam mówi, że musi chodzić, jak się uczy. Słuchajcie, oczywiście, że tak. Nie wszystkim służy nauka na siedząco. Ja pamiętam, że były takie przedmioty, na których ja się uczyłam leżąc do góry nogami. W sensie leżałam z nogami do góry, słuchajcie. I <laughs> pamiętam, jak moja mama nieraz wchodziła do pokoju i mówiła, jak ty się możesz tak uczyć? Przecież krew ci do głowy spływa, co ty tam w ogóle? Weź usiądź i się normalnie poucz. No bo wyglądałam jak jakaś wariatka z zeszytem do góry nogami, leżąca na łóżku, nogi do góry i w ogóle wiecie, ja się w taki sposób uczyłam. Były takie przedmioty, które po prostu w taki sposób się uczyłam. Nie wyobrażałam sobie inaczej. Jak potrzebujesz chodzić, jak potrzebujesz biegać i chcesz czegoś słuchać, adelante. Działamy, działamy tak, żeby było dla ciebie najlepiej. Dobra, nagadałam się, nagadałam się. Mam nadzieję, że cię przekonałam do tego, żeby próbować nowych rzeczy i żebyś nie dała sobie wmówić, że to, co robisz do tej pory, to jest złe, bo amerykańscy naukowcy odkryli coś fenomenalnie lepszego niż to, co robisz. To spróbuj, zobacz, czy ci to służy i z własnym rozumem zdecyduj. Natomiast ja namawiam oczywiście do próbowania nowych rzeczy. Gdybym nie próbowała nowych rzeczy, nie nagrywałabym Wam dzisiaj podcastu, nie uczyła Was w taki sposób hiszpańskiego, tylko dalej biegała po szkołach stacjonarnych i nie byłabym w stanie robić tego, co robię teraz, ale po prostu spróbowałam czegoś zupełnie nowego. Także niech to będzie też taka trochę dla Was inspiracja. Nie omieszkam oczywiście zahaczyć o Duolingo. Bardzo dużo osób do mnie pisało. Cieszę się, że jestem na tym wyzwaniu, ale ja tylko jestem po Duolingo, doszedłem do jakiegoś tam poziomu, doszłam do jakiegoś tam poziomu i nie wiem za bardzo, co robić dalej. No tutaj, słuchajcie, odsyłam Was oczywiście na podcast o aplikacjach. Ja uważam, że Duolingo, pomimo tego, że jest to Ameryka Łacińska i też były takie pytania nawet na spotkaniu, że no ale co teraz, jeśli tam jest bardzo dużo słów z Ameryki Łacińskiej? No trudno, jakby jest, ja wiem, bo jest to aplikacja stworzona przez człowieka z Ameryki Łacińskiej. Teraz musisz sobie zadać pytanie. Jeśli wiążesz się tylko z Hiszpanią, no i jesteś świadom, świadoma tego, że tam jest bardzo dużo słów z Ameryki Łacińskiej, to musisz po prostu sprawdzić, co jest dla ciebie pilniejsze, co jest dla ciebie ważniejsze. Bo jeśli uczy ci się bardzo przyjemnie z Duolingo, absolutnie mnie tutaj Duolingo nie sponsoruje, od razu zaznaczam. A w sumie powinni, bo gadam o nich już tyle razy, że aż tutaj po prostu, wiecie. <laughs> Wracając do tematu.
Jeśli lubisz Duolingo, jeśli sprawia Ci to przyjemność, ale wiesz, że no ta Ameryka Łacińska, no to co? Zawsze coś wyciągniesz stamtąd dla siebie i zawsze nauczysz się dużo więcej, niż byś nie używała tej aplikacji. Natomiast jeśli jest inna aplikacja, której używasz i myślisz sobie, ale wszyscy Duolingo, no i co z tego? Używaj takiej aplikacji, która tobie się podoba, która tobie służy. I ja zawsze powtarzam, lepiej robić cokolwiek, niż nie robić nic. Więc nawet lepsza ta aplikacja z Ameryki Łacińskiej, niż nie robienie nic. I było wiele takich osób, które właśnie na wyzwaniu oddawały zadania, no i jakieś tam dwa słówka z Ameryki Łacińskiej napisały. No i co? Dałam poprawki, one przyswoiły i tyle. Jakby nie ma się tym co fiksować, nie ma się tym co przejmować, po prostu najnormalniej w świecie te osoby napisały piękne zdania, napisały piękne zadania i dwa błędy były, znaczy błędy, to nawet nie są, nie to, że błędy, tylko jakby ja zaznaczyłam, że no w Hiszpanii mówi się tak i tak, a w Ameryce Łacińskiej tak i tak, wszystko zależy też, gdzie się wybierasz. Są też osoby, które wybierają się na wakacje do Ameryki Łacińskiej, więc jakby Duolingo to mi graj. Także kochani, ja namawiam, że jeśli jesteś już w jakiejś aplikacji, nie zmieniaj, nie szalej, nie skacz, nie szukaj 10 rozwiązań. Dzisiaj jest taki ogrom możliwości. Uważam, że w dzisiejszych czasach powinniśmy nasze dzieci uczyć, jak się ogarnąć i odnaleźć w tej ilości rzeczy, jak dobrze używać czata GPT i z rozsądkiem się uczyć, a nie udawać, że to nie istnieje. Tych aplikacji, tych narzędzi jest taka masa, że można zwariować i przedawkować, więc ja wychodzę z założenia, znajdź sobie 3 elementy, jeśli jesteś bardzo zinternetowany, znajdź sobie 3 elementy, które będą Ci sprawiały radość i do których będziesz wracać, więc jeśli jedną z nich jest jakaś tam aplikacja, na której działasz, to po prostu działaj. Tutaj też padło takie pytanie u mnie na spotkaniu, czy u mnie są jakieś aplikacje na kursach. Oczywiście, że są, działamy na Quizlecie, ale ja mam wszystkie zestawy w Quizletach autorskie, swoje, ze swoimi ćwiczeniami, do każdego kursu, do każdej lekcji jest osobny zestaw, także niestety nie macie do tych zestawów dostępu, no bo to są zestawy tylko i wyłącznie kursowe. Natomiast też są aplikacje, też są gierki i musiałam pod tym kątem bardzo mocno w pewnym momencie kurs jakby odchudzić, bo dużo osób dawało znać, że tego jest za dużo, bo też się na początku zachłysnęłam ilością tutaj takich gierek, takich aplikacji, fenomenalnych rzeczy, narzędzi. Powiedziałam stop, działamy na 2, 3 i to jest wszystko. No dobra, kolejna rzecz. O czacie GPT mówiliśmy sobie na spotkaniu. Myślę, że większość z Was wie, że istnieje narzędzie chat GPT. Ja uważam, że to jest fantastyczne narzędzie do nauki, ale takie narzędzie, które może też wyrządzić Ci wiele krzywdy, dlatego że jeśli będziesz polegać tylko i wyłącznie na czacie GPT i nie traktować tego narzędzia jako narzędzie pomocnicze, no to nie nauczysz się języka hiszpańskiego ani żadnego innego języka. Natomiast jeśli byłeś na wyzwaniu, to wiesz, że ja bardzo ostro napisałam na początku maila, że nie życzę sobie, żeby oddawać mi zadania napisane przez czata GPT, bo ja każde to zadanie będę sprawdzać sama, na każde Twoje zadanie będę poświęcać czas i tutaj wielkie brawa dla Was, uczestników wyzwania, naprawdę bardzo, bardzo, to też da się rozpoznać, słuchajcie, to jakie Wy błędy popełniacie, pisząc coś, to się da rozpoznać, bo czat takich błędów nie popełnia. Więc ja tutaj naprawdę chylę czoła i wielki ukłon dla uczestników mojego wyzwania, ponieważ Zadania były robione samemu, widać było, że było pięknie to napisane w niektórych przypadkach i nie jestem w stanie w tym momencie rozpoznać, czy ta osoba po prostu jest na wysokim poziomie i dlatego tak pięknie napisała, czy to był rzeczywiście ChatGPT, ale to już zostawiam zrobić rachunek sumienia osobom, które gdzieś tam na przykład używały, ale tak jak mówię, sprawdzając zadania, większość osób, myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że większość osób, i to naprawdę większość osób, pisała te zadania sama, bo w większości przypadków było co poprawiać, zawsze się coś tam znalazło. Natomiast pamiętajcie, że jeśli chcecie coś stworzyć po hiszpańsku, chcecie stworzyć jakieś zdanie, to właśnie możecie spróbować, żeby sprawdził Wam to ChatGPT. Natomiast ja zawsze powtarzam, jeśli masz swój rozum, jeśli czegoś się nauczyłeś, to pamiętaj, że Twoja wiedza jest dużo bardziej cenna, możesz ją zawsze skonfrontować z czatem, możesz zawsze go zapytać, nakarmić go Twoją wiedzą i powiedzieć, co chcesz, jakie masz pytania. Więc czat może być tutaj absolutnie bardzo dużą pomocą, natomiast może Ci też wyrządzić wiele krzywdy, myślę tutaj przede wszystkim o dzieciakach ze szkoły, no bo my nie uczymy się dla ocen, nie uczymy się po to, żeby oszukiwać samego siebie czy samą siebie, natomiast no, dzieciaki bardzo często robią to po to, żeby coś zaliczyć. No i jak to mawia jedna ze stand-uperek, dzieciaku, kogo ty chcesz oszukać? Mnie chcesz oszukać, ty po prostu siebie chcesz oszukać. <laughs> Więc to są, słuchajcie, takie moje słowa, które ja bardzo często mówię moim dzieciom. Kogo ty chcesz oszukać? No mnie chcesz oszukać, ty po prostu sam siebie chcesz oszukać. Tutaj bardzo, <laughs> bardzo mi te słowa utkwiły po jednym ze sketchów jednej ze stand-uperek, że tak naprawdę oszukujemy sami siebie, a nie kogoś innego. Także z czatem GPT bardzo rozsądnie, ale myślę, że to jest bardzo fajna pomoc. Powtórki i błędy językowe. O tym ja już mówiłam na wielu podcastach, więc tylko dodam, że nie martwcie się tym, nawet jak jesteście gdzieś w grupie albo słyszycie, jak ktoś mówi i on powiedział z błędem. Jeśli wyłapałeś te błędy, to fantastycznie. Jeśli ktoś popełnił błąd, a ty nawet tego błędu nie wyłapałeś, to uwierzcie mi, słysząc coś jeden raz, nie nauczycie się tego na pamięć, bo to by było cudowne, to tak to obejrzelibyście jeden serial i znalibyście wszystkie zdania na pamięć, nie? Niestety, żeby czegoś się nauczyć, trzeba powtórzyć to między 6 a 16 razy, więc nawet gdybyś martwiła się, że usłyszysz coś od kogoś, ktoś mówi z błędem i ty się tego nauczysz, no to musiałbyś tą osobę usłyszeć przynajmniej z 6 razy, żeby ewentualnie to zdanie utkwiło ci w głowie gdzieś tam i funkcjonowało. Także tym się w ogóle nie martwcie. Natomiast no, bardziej trzeba się martwić tym, że żeby się czegoś nauczyć, to trzeba to kilka razy powtórzyć i trzeba to po prostu przyswajać systematycznie. To jest jak ze sprawdzianem, ja to też powiedziałam na spotkaniu, że jakoś tak po naszej podstawówce czy po szkole średniej nie pamiętacie wszystkich zadań i wszystkich rzeczy, które miały miejsce. Ja to widzę sama po sobie. Na nowo odkrywam wszelkiego rodzaju przedmioty z podstawówki, które miały miejsce. Wiadomo, że teraz też materiał troszeczkę jest inny, ale uczyłam się na lekcjach, no bo słuchałam tych nauczycieli, uczyłam się przed sprawdzianem i później co? No i później już się po prostu wszystko zapomniało, bo dwa razy powtórzony materiał to nie jest materiał, który zostanie z tobą w głowie, więc dwa razy powtórzone zdanie nie zostanie z tobą w głowie, chyba że jest to zdanie bardzo takie otoczone przeżyciem, adrenaliną, jakąś sytuacją w Hiszpanii czy gdzieś tam na żywo, ale to jakby tego nie bierzemy pod uwagę, tylko mówimy tutaj o takiej stricte nauce, jak uczymy się sami, nie? To rzeczywiście tutaj trzeba troszeczkę więcej tych powtórek, niektóre aplikacje mają te powtórki, więc pamiętaj, że żeby się czegoś nauczyć, musisz do tego wracać. Więc do osób, które brały udział w wyzwaniu, powiedziałam to też na spotkaniu, mam nadzieję, że po tym podcaście sięgniecie do grafik, sięgniecie do waszych galerii, bo wiecie, co mieliście zrobić z tymi grafikami i zobaczycie sobie w galerii właśnie nasze grafiki i zrobicie sobie dzisiaj po tym podcaście powtórkę z całego tygodnia. I o to Was bardzo, bardzo proszę. Wnioski po wyzwaniu zrobiłam przede wszystkim też dla Was, jak i dla osób, które nie uczestniczyły w wyzwaniu, żebyście wiedzieli też, w jaki sposób się uczyć i co robić, bo myślę, że te tipy są tutaj ciekawe i mogą dać taki kierunek, w którą stronę iść, nie fiksować się, bo gdzieś tam się naczytałem, naczytałam czegoś, tylko robić swoje i robić to i poszerzać swoje horyzonty. Takie, myślę, że taka końcówka i takie motto. Po prostu rób swoje, rób to dobrze, rób to systematycznie, rób powtórki, ale też wychodź z tej swojej strefy komfortu i próbuj nowych rzeczy. Próbuj dziwnych czasami rzeczy, leżąc do góry nogami, ucząc się języka hiszpańskiego albo chodząc po domu, albo robiąc jeszcze jakieś inne aktywności. Także kochani, słyszymy się już za tydzień. Mam nadzieję, że to będzie dla Was inspirujące, że zrobicie sobie w tym momencie, jeśli nie byliście nawet na wyzwaniu, to zrobicie sobie swoją powtórkę jakiegoś materiału, który dopiero co przyswajaliście. I jeśli chcesz uczyć się znowu języka hiszpańskiego od września, to pamiętaj, żeby się do mnie odezwać wcześniej, ponieważ w lipcu ruszają zapisy dla moich uczniów i dla osób z tak zwanej tajemnej listy. Jeśli nie macie jeszcze na tej liście, to się po prostu odezwij. W sierpniu oczywiście, tak jak zawsze, tyle ile miejsc zostanie, będą zapisy już oficjalnie na newsletterze, na social mediach. Jeśli chcesz być poinformowany jako jedna osoba z pierwszych, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do kontaktu na priv www.paulinapiecyk.com. Masz na pierwszej stronie formularz kontaktowy, wystarczy, że do mnie napiszesz: Paulina, chcę uczyć się z tobą języka hiszpańskiego, proszę o kontakt. No i działamy. Określimy Twój poziom językowy, jeśli to nie jest kurs od podstaw, tylko coś wyższego i działamy od września. A my słyszymy się już za tydzień i dalej uczymy się języka hiszpańskiego. Muchísimas gracias. Hasta luego.